Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.
Dzień dobry Państwu, witam w audycji samorządowej Jarocin Państwa i pana Tomasza Ratajczaka, dyrektora Wydziału Planowania Strategicznego Urzędu Miejskiego w Jarocinie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Skoro planowanie strategiczne, to także tematy dotyczące rewitalizacji miasta. W tym tygodniu rozpoczął działalność nowy Komitet Rewitalizacji. Macie program rewitalizacji od kilku lat, ale działalność takiego właśnie organu jak Komitet Rewitalizacji rozpoczęła się tak naprawdę w tym tygodniu.
Dokładnie tak. W tym tygodniu odbyło się pierwsze posiedzenie Komitetu Rewitalizacji trzeciej kadencji, bo to już jest trzecia kadencja. No i tu, korzystając z okazji, gratuluję wszystkim członkom komitetu i też mam nadzieję na owocną współpracę. Ja z tą rewitalizacją jestem związany od dwa tysiące piętnastego roku. Rewitalizacja zawsze w moim sercu była, dlatego, e, dlatego bardzo się cieszę, że dalej będę mógł tu obsługiwać. E, mamy bardzo ciekawy skład tego Komitetu Rewitalizacji z różnych grup społecznych, który na pewno bardzo dużo wniesie w ożywienie miasta.
Jest Komitet Rewitalizacji, jest też program, według którego macie działać. Czym jest ten program rewitalizacji?
To jest takie podstawowe narzędzie, dokument strategiczny, który umożliwia rewitalizację, umożliwia skoordynowanie działań rewitalizacyjnych w gminie, ale umożliwia także zaangażowanie społeczne mieszkańców, interesariuszy rewitalizacji. I podstawą tego programu jest diagnoza społeczna i na podstawie tej diagnozy, gdzie badamy zjawiska kryzysowe, możemy dopiero wynikowo podawać, jakie cele, jakie kierunki działań ma określać rewitalizacja i w jaki sposób ma włączać mieszkańców w proces ożywienia tego miasta.
Jakie są efekty działania tego programu rewitalizacji?
Przede wszystkim to jest to, co pani mówiła, ten program już jest od wielu lat i on wymaga zmiany, on wymaga aktualizacji. Sporo udało się zrobić, natomiast też widzimy pod, pod przedsięwzięciami, które zostały wpisane, zrealizować w całości udało się tylko dziewiętnaście takich zadań, a było ich wpisane siedemdziesiąt. Także duże wyzwanie przed nami, żeby to zaktualizować, żeby dalej działać. Świat jest dynamiczny, Jarocin jest dynamiczny i my tych zmian także w procesie rewitalizacji potrzebujemy.
W związku z tym, jakie wyzwania, jakie działania chcecie podejmować?
Członkowie komitetu już sami zgłaszali uwagi, jakie, jakie chcą działania prowadzić. To przede wszystkim spotkania z podmiotami, które zrezygnowały z projektów rewitalizacyjnych. Chcemy się dowiedzieć, dlaczego rezygnują, dlaczego nie chcą w tym uczestniczyć. Chcemy nawiązać współpracę z miastami, w których Komitet Rewitalizacji działa prężnie, w których ta rewitalizacja jest stawiana jako wzór. To jest Kalisz, to jest Łódź. Chcemy rozmawiać o infrastrukturze rowerowej, rekreacyjnej. Chcemy spotkać się z Młodzieżową Radą Miejską oraz z Radą Miejską Seniorów. Chcemy rozmawiać z, o rewitalizacji w kontekście ochrony środowiska, w, w kontekście szkół, także zmiany mentalności już od najmłodszych lat. Także chcemy rozmawiać o zarządzaniu kryzysowym, a rewitalizacji, czy także o obcokrajowcach, którzy w naszym mieście mieszkają i włączają się także w nasze społeczeństwo. Chcemy ich nazywać także interesariuszami rewitalizacji. To są najważniejsze tematy, które zostały zgłoszone.
Sporo pan mówi o tym, że chcecie rozmawiać, a działać, jakie zaplanowane są działania?
Działania na razie Komitet Rewitalizacji opiniuje zmianę gminnego programu rewitalizacji. Jeżeli opinia będzie pozytywna, to wówczas rozpoczniemy zmianę gminnego programu rewitalizacji i otworzymy nabór. Nabór na nowe przedsięwzięcia. I myślę, że w ten czas pokażę, czego dokładnie potrzeba i co trzeba zrobić i jak szczegółowo zdiagnozować obszar rewitalizacji. Wtedy będę mógł szerzej powiedzieć, jakie działania są potrzebne. Natomiast no, nie będziemy ukrywać, że wiemy, że w grudniu jest ogłoszony nabór na działania związane z rewitalizacją. Będzie można ubiegać się o dofinansowania tych projektów i chcielibyśmy zdążyć ten gminny program rewitalizacji do tego czasu zmienić.
O efektach działania komitetu, jak i realizacji programu rewitalizacji pewnie jeszcze nie raz będziemy rozmawiać. Dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Pan Tomasz Ratajczak, dyrektor Wydziału Planowania Strategicznego Jarocińskiego Urzędu.
Serdecznie dziękuję.
Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.